Wczoraj zakończyliśmy na pace samochodu dzień, a dzisiaj zaczynamy ten dzień. Poznajcie mojego kolegę tutaj z Hondurasu, Axel.
Siema ludzie.
Siema ludzie. A przed nami największy port morski tutaj w centralnej Ameryce. Jest też galeria handlowa. Idziemy, czyli El Super, super i tanio. No proszę. No to zobaczymy, czy będzie super i tanio. Taka ciekawostka, zobaczcie, w woreczkach olej do gotowania czy smażenia. A parówki na hot dogi, takie większe parówki i takie mięsko, to jest takie combo. Kosztuje tutaj 64. 25 to jest 1 dolar, także wiecie, ile to kosztuje combo. 2 dolary z groszami. To coś, co wyglądało na moim talerzu jak frytki, to nie były frytki, tylko to były takie banany, które są smażone w głębokim oleju. Wygląda to jak frytki, ale to nie są frytki, tylko są takie specjalne banany. Troszeczkę inne w smaku niż nasze banany. To jest ciekawe, to jest olej w butelkach, a to jest, słuchajcie, olej ten sam w takim opakowaniu. Proszek do prania, słuchajcie, pakowany w takich tubach. Wygląda apetycznie, ale to chyba nie do jedzenia. W każdym razie 20, takie małe opakowanie, czyli mniej niż dolar. Taki czteropak tutaj, max. Do prania proszek 71. Kupuję tą kawę z Hondurasu, bardzo dobra, słuchajcie, miejscowa. Tutaj z tej półki wziąłem. I podaruję ją osobie, którą wylosuję z osób, które subskrybują mój kanał. Także taki mały konkursik. Jeżeli subskrybujesz kanał albo jeszcze nie subskrybujesz, to zachęcam cię, ponieważ jednej z osób podaruję tą kawusię. Jak zobaczycie, jednak tutaj nie ma żartów. Nawet przed sklepem stoi ochroniarz, który ma i pistolet, i taki troszeczkę większy karabinek.
Tutaj dzisiaj się stołujemy. El Cangaro. No to ciekawe, takie regionalne tutaj bary, restauracje, jakkolwiek to nazwać. Tutaj nasza ekipa. A oczywiście w telewizji meczyk. Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jutro przychodzą chłopaki do Akademii Piłkarskiej, także jutrzejsze wideo będzie tylko o Akademii. Co robią, jak robią, dla kogo robią i po co robią. Także mam nadzieję, że to będzie fajne. No i co? Pozdrawiam serdecznie z Hondurasu. Cześć, serwus, pa.